Cześć, siemaneczko, z tej strony Barcz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest Mansur Abdurzakov, zawodnik Fight Exclusive Night. Cześć, siemaneczko.
Siemanko, witam wszystkich.
Zanim przejdziemy do twojej walki mistrzowskiej na F E N pięćdziesiąt siedem, to chciałbym wrócić do tego pojedynku z Michałem Pietrzakiem. Powiedz mi, czy tego się w tej walce spodziewałeś, czy Michał cię czymkolwiek zaskoczył i czy twoim zdaniem to jest jakby, to był trudniejszy rywal niż ten, co pierwotnie był planowany na twoją walkę?
Wiesz co, zaskoczyć to nie wiem, czy zaskoczył. Byłem na bardzo dobrej formie, byłem przygotowany na pięć rund. A, a walka trwała tylko runda jedna, nie cała. Także jeszcze tak jakby nie zdążył mnie zaskoczyć. Może jakby była druga, trzecia, może bardziej coś mógłbym powiedzieć na ten temat. Ale fizycznie silny był, nie? I po prostu też Michał wziął walkę na zastępstwo. No i dzięki jemu zawalczyłem, nie? Udało mi się zdobyć pas. Ale zaskoczyć to myślę, że nie.
Powiedz mi, a czy właśnie ty się cieszysz, cieszyłeś właśnie z tej walki z Michałem, no bo trzeba powiedzieć wprost, że to jest doświadczony zawodnik, były zawodnik K S W, też jeden z nielicznych, który przetrwał z Roberto, z Roberto Soldiciem i myślę, że ta wygrana ci dużo dała w ocenie polskich fanów?
No ogólnie na pewno doświadczenie mi to dało, bo Michał to był taki twardy, mocny zawodnik, który walczył z najlepszymi, czyli z najlepszymi właśnie w Polsce. No i myślę, że za granicą i jeden z nich był ten Musajew, z którym on chyba miał remis.
Tak, tak. Tak, tak, mhm.
No i z tego co wiem, że przed walką ze mną Michał e, przez podanie czy coś nie przegrywał od dłuższego czasu. No i większość walk, które miał,
Chyba nawet nie wiem, czy w, nawet chyba, chyba, chyba nawet nie wiem, czy w ogóle przegrał przez poddanie. Tak teraz patrzę na szybko, to mi się wydaje chyba, że chyba jesteś chyba pierwszą osobą, którą chyba jesteś, którego poddała.
też bardzo możliwe, ponieważ Michał i stójkowo i mocne zapasy miał, nie? To każdy właśnie, jak potwierdzili mi walkę z nim, to właśnie mówili, że on taki twardy, bo chyba trenował zapasy klasik chyba, nie? Z tego co pamiętam.
Tak, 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 tak.
No i każdy mi właśnie o tym mówił, że w klinczu jest bardzo taki twardy jak kamień, nie? Także widziałem, że będzie mocny, silny, ale udało się zrobić swoją robotę, nie?
I tak jak powiedziałem, że on nie przegrywał tak przed czasem, tak jak ze mną, także to mi dużo dało, nie?
Mhm. E, no ty, ty na pewno chciałeś, żeby twoim kolejnym przeciwnikiem był e, rewanż z Czarkiem Oleksiejczukiem. Powiedz mi, czy poczułeś duży zawód, jak się dowiedziałeś, że e, Czarek jednak no, zmieni, zmienia kategorię wagową, no i wasze starcie w najbliższym czasie no, się nie odbędzie.
Wiesz co, chciałem te walki i nie tak, że tam siedzi mi w głowie czy coś, po prostu to byłaby dobra walka, nie? Dla mnie dobra walka, no i dla fanów myślę, że e, byłaby widowiskowa walka, nie? Ponieważ dobrze, dobre pięć rund daliśmy. Także w tym razem mógłbym się pokazać jeszcze lepiej i dać jeszcze lepszą walkę, nie? Ale no, zmienił kategorię, no, co zrobić, nie? Może w przyszłości zobaczymy, nie? Może kiedyś zmieni kategorię, może kiedyś zobaczymy tą walkę jeszcze raz. Ale na razie jest przeciwnikiem Wawrzyniec i skupiam się na tą walkę, aby wygrać tą walkę i później zobaczymy, kto będzie następny.
A rozważałbyś zmianę na osiem cztery?
No, no w tym roku czy w przyszłym to myślę, że nie, ale kto wie, może w przyszłości dobrze zaproponują, jak w przyszłym roku jedną lub dwa walki planuję wygrać i zobaczymy, jak tam z Contendersem się uda. Oczywiście chciałbym jak najszybciej do Contendersa albo gdzieś tam do U F C pójść, ale jak przed tym, jak będzie opcja walczyć z Czarkiem, będą dobre warunki, kto wie, nie?
Mhm. Teraz przejdźmy jakby do twojej, twojej walki, do obrony pasa mistrzowskiego. E, powiedz mi, czy ty oglądałeś wcześniej walki Wawrzyńca Bartnika? No bo on na pewno przeszedł długą drogę w Fenie. No też na początku, jak ja, ja, ja nawet pisałem, jak zrobiłem z nim wywiad, że nikt go w tym Fenie nie brał na poważnie po tych tam, po tych dwóch porażkach. Teraz chłop pokonuje samych w ostatnim czasie nie, niepokonanych zawodników, trzy wygrane przed czasem. No i każdy i pokazał wszystkim, że trzeba się z nim liczyć. Jak ty w ogóle charakteryzujesz tego zawodnika? Jakie według ciebie są jego mocne strony?
No, mocne strony Bartek, Bartnik. On ogólnie Wawrzyniec się nazywa, nie?
Tak, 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 tak.
Także Wawrzyniec to no, jest też twardym zawodnikiem, mocnym, dobrze bije. No i też myślę, że gdzieś tam te obalenie czy coś też tam w miarę dobrze broni, nie? A tak bardziej to bym powiedział, że on po prostu może dobrze trafić, może mocno uderzać, znaczy uderza mocno, bym tak powiedział. Nie wiem, czy kopie, zobaczymy, czy będzie kopał. Mało widziałem, że on ogólnie kopie, w sumie mi byłoby to na rękę. Ale także myślę, że on po prostu będzie chciał właśnie gdzieś mnie złapać, nie? Najbardziej tak.
Mhm.
Kopać jemu się nie opłaca, bo będzie tak jakby uważać na obalenie. Także będzie bardziej gdzieś odchodzić i tak dalej i będzie próbował mnie złapać, nie?
Mhm. A powiedz mi,
No parter nie wiem, czy on ma dobry parter. Jak go sprowadzę, no to będzie miał bardzo ciężko. To na pewno wiem.
mhm.
I on też myślę, że
A powiedz mi, a powiedz mi, przygotowania tylko W C A, czy mieliście gdzieś jakieś wyjazdy, jakieś obozy, czy może jakieś sparingi do innych, do innych klubów?
od... Po walce z, Mich- z Michałem to tydzień odpocząłem, wróciłem do Lublina. No i od tamtej pory po prostu siedzę cały czas, jestem w W C i cały czas się przygotowuję do walki. Miałem się bić w sierpniu, później gdzieś wrzesień, październik mówili, w końcu już potwierdzili na listopad, także ja choć ogólnie chciałem wcześniej walczyć, tam będzie to Wawrzyniec czy ktoś inny. Za granicą też miałem propozycję, żeby zawalczyć we wrześniu. Też rozmawiałem z Kubą, żeby tam zawalczyć i później bronić pasa, ale on nie wiedział, czy będę walczył w październiku, bo na październik też mieliśmy się bić z tego, co mi mówili, że możliwe, że będzie Wawrzyniec gotowy na październik, a jednak nie był gotowy i przez tego tak długo siedziałem, dawałem i czekałem na walkę, nie?
Mhm. Czy, czy ja dobrze rozumiem, że ty miałeś się bić we wrześniu, była oferta spoza Fenu na walkę?
Tak, tak.
Może, możesz zdradzić, gdzie to miało być?
Wiesz co, w Szwajcarii była gala, tylko nie powiem, bo nie pamiętam, jak gala się nazywała.
Mhm.
No i taka od innej organizacji też w październiku była propozycja.
A czy,
O tym też z Kubą rozmawiałem, ale tam też w sumie się nie udało, bo już potwierdzili walkę w listopadzie.
a czy gdyby się pojawiła oferta po tej walce o pas gdzieś w przyszłym roku, gdzieś poza Fenem, ty masz pozwolenie od Kuby, że jakby padła taka propozycja, to mógłbyś zawalczyć i czy byś, i czy byś chciał? Wiadomo, twoim celem jest contender, tak jak powiedziałeś, U F C, ale to no, też pokazać się gdzieś szerszej publiczności za granicą, jak na przykład Łukasz Olech ty też niedługo będzie walczył w Brave, to chyba też byłaby dla ciebie dobra opcja.
Wiesz co, za granicą tak, ja pozwolenie myślę, że tak jest. W Polsce i tak bym nie walczył, bo tutaj nie ma dobrej organizacji. Także za granicą bym dostał pozwolenie i właśnie rozmawialiśmy o tym, że jak oni mi nie dadzą walkę i będę musiał długo czekać, tak jak teraz, że wtedy mam pozwolenie i będę mógł zawalczyć sobie za granicą. Także możliwe, że po tej walce zawalczę za granicą, a później jak już będzie jakiś pretendent, możliwe, że też zawodnik z zagranicy kogoś ściągnął i później obronię pasy, coś takiego. Zobaczymy, jak to potoczy po tej walce.
Mhm.
Nie?
Okej, Mansur, z mojej strony to wszystko. Jeśli chciałbyś komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
Ja dziękuję wszystkim, którzy kibicują, którzy trzymają kciuki. Widzimy się listopada jedenastego. Czekaj.
dwudziestego chyba, który tam...
dwudziestego trzeciego listopada.
Tak.
Także jedenasty już poza nami. Zostało tylko zrobić wagę i jedziemy z tym. Pozdrawiam wszystkich.